Co ciągnik CLAAS zmienił w moim życiu? Dzięki ciągnikowi CLAAS mogę nadal rozwijać swoje gospodarstwo. Witam, nazywam się Mateusz Kądziela. Znajdujemy się w miejscowości Kierz Półwiejski w gminie Wąpielsk. Razem z tatą gospodaruję na gospodarstwie o powierzchni około sześćdziesięciu hektarów. Uprawiamy zboża, buraki, kukurydzę oraz trzymamy bydło mleczne oraz opasy. W marcu tego roku zakupiliśmy ciągnik CLAASa Ariona sześćset trzydzieści o mocy znamionowej sto pięćdziesiąt pięć koni. Taki był nam potrzebny do naszego gospodarstwa. Ciągnik jest wyposażony w wersję C I S plus. Dobraliśmy szersze ogumienie. Do ciągnika wybraliśmy opony Vredestein, ponieważ mają bardzo dobre właściwości trakcyjne i fajnie oczyszczają się z błota. Opony polecił mi przedstawiciel. Po namyśle, po przeczytaniu różnych opinii na internecie, te opony okazały się naprawdę dobre. Nie było żadnych negatywnych opinii na ich temat. Nie były tak drogie jak konkurencja. Przedni tuz razem z W O M-em przednim. Wybraliśmy CLAASa, ponieważ szukałem ciągnika przyszłościowego, który nie będzie mnie już ograniczał pod względem maszyn. Maszyny stają się coraz ciężejsze, bardziej wyposażone i tu nie muszę szukać lżejszej maszyny, żeby ciągnik mi to podniósł, czy nie przeważało go. Maszynę mogę wyposażyć tak jak chcę, ponieważ wiem, że ciągnik sobie z nią poradzi. Bardzo podoba mi się stabilność w tym ciągniku. Nie ma problemu z żadną maszyną, żeby go podrywało, przeważało, a jak się założy ten przedni obciążnik, to już w ogóle. <laughs> Stabilny na drogach. Szybko mogę się drogami poruszać, ponieważ ma amortyzowaną kabinę, przednią oś. To też przyspiesza dojazdy na pola. Drogi są u nas <laughs> dosyć, jak to polne drogi, dziurawe. Mogę jeździć po nich szybciej. Maszyny tak tego nie odczuwają. Nieraz tak było, potrafiło, że na przykład podbić maszynę na jakiejś dziurze przez nieuwagę, a tu wszystko tak jest amortyzowane fajnie. Nie ma takich sytuacji. Gdy szukaliśmy ciągnika na testy, dostaliśmy z firmy Kalchem ciągnik CLAAS ARION sześćset dziesięć przez handlowca Marcina Krzyżanowskiego. Maszyna pracowała z pługiem obrotowym czteroskibowym. Ku zaskoczeniu bardzo dobrze sobie z nią radził, ponieważ warunki były ciężkie. Orka była wykonywana dość głęboko, po deszczu, a pod spodem mieliśmy suchą ziemię. Skały się wyorywały i ten ciągnik naprawdę sobie dobrze radził. Nie grzebał, nie zwalniał. Naprawdę szedł. Po zorganizowanym pokazie twierdziłem się, że ten ciągnik idealnie nadaje się do naszego gospodarstwa.
Lubię spędzać czas ze swoją dziewczyną, <laughs> nawet jak pracuję w polu. Ania lubi pracować ciągnikiem, więc ja mogę sobie odpoczywać na fotelu pasażera.